Poniedziałek rano. Spieszę się, bo mam trochę terminów, ale właśnie jem śniadanie. Nie jestem śniadaniowa. Dzisiaj to śniadanie muszę zjeść, bo znowu nie wiem, o której wrócę. Nie chcę przeciągać z tym jedzeniem, później się nie wyrabiam. I w zasadzie jem tylko dwa posiłki dziennie, bo nie wyrabiam się z tym jedzeniem do, po prostu do wieczora, z tą ilością jedzenia, którą mam. E, ale co ja jem? Jem e, guacamole z tymi plackami z serc em, drobiowych. Jem to na zimno. Smakuje zarąbiście. Naprawdę smakuje bardzo dobrze. Fajnie te zioła czuć w tych sercach i, <clears throat> i w ogóle to nie czuć, że to są jakieś podroby. No po prostu nie no, na, na, naprawdę no. Jak z gulaszu zrobić chleb? <laughs> No to, to tylko tutaj, nie? Na tym. Ale naprawdę e, bardzo fajne, bardzo fajne te kanapki. Mm, także to był, to był dobry pomysł. E, taki z niczego, ale naprawdę dobry. Mm. Guacamole z przepisu z Thermomixa. Jest również rewelacyjne. Mm. No, to by było na tyle. Muszę się spieszyć, muszę spadać. Jakoś nie mogłam, niby, niby dobrze spałam, a jakoś tak nie mogłam się dobudzić z rana. Także <clears throat> mam lekką obsuwę, ale, ale okej. Pogoda zapowiada się piękna. Na szczęście jeszcze jest troszeczkę zimno, ale, ale myślę, że dzisiaj będzie naprawdę bardzo ładna pogoda i fajnie. I fajnie. I żeby w czwartek tak, bo w czwartek święto. Może gdzieś pojedziemy na jakąś wycieczkę wreszcie. Zobaczymy.